Hej wszystkim, witajcie na moim kanale, tu Luna. Zapraszam na mój prywatny save z The Sims 4. Ostatnio pogrywam sobie taką simeczką, już ją ostatnio też widzieliście u mnie na prywatnym save'ie. Jest to Aiko Lee, właśnie taka powiedzmy Azjatka, chociaż teraz doszły bardzo fajne w aktualizacji rysy azjackie. Moja simka, gdyby się tak uprzeć, to ja w sumie no coś tam widzę, ale no nie do końca jest to ta uroda, która którą chciałam tutaj uzyskać, jeśli chodzi o tą simeczkę. To jest simeczka, która jest na razie zawziętą singielką. Mam nadzieję, że w tle nie słychać mojej pralki, która wierci, kręci, generalnie chce odlecieć z tego świata chyba. Ale okej, mam nadzieję, że to jest spoko. Jesteśmy właśnie na festiwalu smaków i chciałam kupić jakieś te kryształowe kule. Kryształowe kule. Te kule takie śnieżne. O, śnieżna kula jest. Króliczek. Dobrze, króliczka weźmiemy, ja nie mam żadnych, także fajnie. Ten zielony korzeń uprawia się w górskich strumieniach. Widzę, że tu mają ciekawe rzeczy. Fajerwerki. Może wezmę też fajerwerki. W sumie jest lato, ale ja później zapominam, żeby te fajerwerki kupić. A weź kup, co ci szkodzi. Dwie takie. Bardzo ładnie. Jesteśmy tutaj same, słuchajcie, mimo że mamy wielu znajomych, w ogóle ona dalej prowadzi ten swój sklep, gdzie wystawia obrazy i tak dalej. Jeśli chodzi o jej życie uczuciowe, słuchajcie, to muszę Wam tutaj powiedzieć, tak, Eleonor jest oczywiście naszą najlepszą przyjaciółką, mamy kilka takich przyjaciółek bardzo bliskich, także spoko. Alex. Alexa też już Wam tam pokazywałam. Kiedyś wchodziliśmy do niego do domu, on miał taki czerwony wystrój tej hacjendy swojej i w ogóle myślałam, że jest wampirem, ale okazuje się, że nie. I coś mi się wydaje, że jakkolwiek jesteśmy zawziętymi singielkami, to Alex bardzo nam się podoba. Ja myślę, że ona się w nim dość poważnie zadłużyła. Ale mamy jeszcze kilka innych takich obiektów <laughs> westchnień. On jest bardzo fajny i myślałam, żeby ich połączyć, ale widzicie, on jest, że tak powiem, już w związku. Więc no, nie wiem, czy oni tam mają jakieś dzieci czy coś. Ten jest też fajny. Brock. I bardzo się zaangażował w naszą relację, że tak powiem. On chyba bardziej niż my, ale też o nim dość poważnie tutaj myślę. Jeśli chodzi o tego Ridge'a, to on mnie wnerwia, <laughs> muszę wam powiedzieć, bo myślałam, że on będzie takim fajnym kandydatem na coś więcej, ale okazało się, że on również ma żonę. Także spadaj, koleś. Ona jest fajna, Kaori. Myślałam, że może jakiś romans z nią czy coś, ale jest nastolatką. Także odpada. Ona jest bardzo fajna, doktor Pandora. <laughs> Ona też jest jedną z naszych tych takich przyjaciółek fajnych. Sherry. Myślałam, że Sherry będzie też naszą taką troszkę miłością dziewczyńską, <laughs> tak bym to nazwała, ale ona jest bardzo taka nastawiona na ekologię.
No nie wiem, czy do nas pasuje tak naprawdę. Myślałam, że też coś z Penny, by tutaj poflirtować z tą blondyną platynową, ale okazało się, że ona ma dziecko i jakoś tak myślę, że ona chyba dążyłaby do czegoś bardziej poważnego, a ja z nią raczej na coś poważnego to bym tutaj, no nie, tak nie bardzo. Znamy tak dużo simów, tutaj nawet w tym mieście są, słuchajcie, te boty. No, także nieźle, nie? Nie wiem, dlaczego Atena nas nie lubi. Atena nas nie lubi chyba dlatego, że my flirtowałyśmy z jakimś simem w jej obecności, chyba z Aleksem nawet, a on tam ma jakąś relację romantyczną z nią. Zresztą on ma z bardzo wieloma simkami relacje romantyczne i ja go nawet z jedną simką chcę, słuchajcie, ożenić. I to też będzie tutaj dla nas taki troszkę zwrot akcji na tym save'ie, także zobaczycie. Ja tu tylko normalnie ględzę i opowiadam Wam o relacjach, a tu po prostu facet z kucykiem żyły sobie wypruwa, śpiewa, a my nawet nie damy mu napiwku? No nie godzi się tak, to się nie godzi naprawdę. Chodź tutaj, daj mu napiwek, kochana. Jeśli chodzi o nasz dom, to ja zmieniłam jej dom, zarobiłam, kupiłam, zmieniłam, także wydaje mi się, że jest fajniejszy. No i co? I to koniec? Nie będziesz nawet go słuchać czy coś? Aha, on zamarł, słuchajcie. Nie wiem, jak tam po nowej aktualizacji gra, bo nie grałam przez cały tydzień. Spróbuj się przedstawić, nie mogę nic więcej tutaj, serio. Aha, bo on się już zwija. Wyłudził od nas napiwek, słuchajcie. No, że on taki niby, wiecie, że mam kucyk, jestem rockmanem, początkującym, a daj trochę kasy, to może zrobię karierę. Wziął 10 simoleonów i na ranie. Tylko na to czekał, teraz idzie coś zjeść. O, barman się pojawił. O, cześć, dasz mi jakiegoś drina, koleś? Ja nie wiem, ona chyba teraz swojego ulubionego zamawia, a ja nie wiem, jaki jest jej ulubiony drink. Znaczy, pewnie wiedziałam, ale zapomniałam już. A ten tylko o napiwkach myśli. Wszyscy po prostu tutaj dzisiaj jacyś ci faceci normalnie, co ich spotykam dzisiaj na tym sejwie, to tylko kasa, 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 nie? I no dej i dej. A nie dam. Już. Dobra, miesza nam pan z brodą. Byleby kłaczki żadne tam nie wpadły. Patrzcie, ten dalej tam wyłudza kasę na kucyk. A kto tutaj siedzi w ogóle przy tej? A ty, ciebie chyba też znam. Ty chyba byłaś u mnie w sklepie kiedyś, no. Coś mi się tak właśnie, ale ona też jest, nie, ona jest młodą dorosłą. Ale naprawdę tu są ci simowie tak fajnie zrobieni. Każdy widać, że jest jakiś taki, wiecie, nie, no inny, różnią się jakoś od siebie. Chodzi o to, że naprawdę jakby miały swoją osobowość te simy, nie? W przeciwieństwie na przykład od tych simów z gry, coś mi się wydaje.
Dobra, a to ty tu lubisz tą słodką pikanterię, serio? Dobra, ile nam jeszcze dni tego lata zostało? O, już się lato nam kończy, słuchajcie tutaj. No, bo ja tak dość długo grałam na tym save'ie, tak ją cisnęłam, żeby ona tam sprzedawała i żeby, wiecie, był hajs na dom, nie? Bo nasz pies po prostu musi mieć godne życie, umówmy się, to jest logiczne. Więc tam cisnęłam i cisnęłam. Nie wiem, czy nie załatwić sobie jakichś szczeniaczków, ale nie wiem, jakie tu rodziny mają psy. Bym musiała powłazić do tych rodzin tak na podglądzie, może mapy też zobaczyć. Patrzcie, jakie tu potrawy. A ja głupia zamówiłam ten za hajs. O, kot przechodzi <laughs> pod moim oknem. O, kot! No, ostatnio muszę Wam powiedzieć, że ten kot mnie rozwala. Co chwilę łapie jakąś mysz, nie? Ale nie, żeby się pochwalić czy coś. Nie, on ją zżera przed naszymi drzwiami i robi sobie tam uczty <laughs> albo bawi się tymi myszami. Ja nie wiem, to jest kot sadysta, sadysta. No ale ma na imię Killer, także <laughs> no coś w tym jest, nie? Usiądź i wypróbuj. Dobra, no jeszcze w sumie tak z tego to nie korzystałam za bardzo na tych festiwalach, muszę Wam powiedzieć, także usiądź i wypróbuj sobie. Nie wiem, czemu my w ogóle dzisiaj tu jesteśmy bez dziewczyn, to chyba jakiś taki spontaniczny wypad, tak dziwnie też zaczynam tą rozgrywkę od takiej późnej pory, ale to nic. Dobra, widzę, że po tym drineczku bardzo nas tutaj pili na pęcherzu. I czemu ty znowu nie możesz z tego korzystać, co? Jak mnie to wkurza, oni nigdy nie mogą z tego skorzystać. A dobra, proszę bardzo. Wow, ohohoho, ale bańki. No nieźle, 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 kobieto. Nie wiem nawet, jaki ona tam smak ma. No i co, już raz użyłaś i już koniec? Widziałam tylko w aktualizacji, że poprawili tekstury jakichś tam Włochów i tak dalej, ale z tego, co zdążyłam zauważyć, to kolory na tych takich kręconych, ciemnych włoskach są takie dziwne, bo są albo szare, albo niebieskie i nie wiem, czemu nie poprawili w sumie tego od razu, nie? Ale co ja tam wiem. Jezu, czemu ona tego nie próbuje? Wypróbuj, no. Kurde, kobieto, bo nam tu zejdzie do jutra. No i to jest właśnie głupie, że tak raz się zaciągną tym, wypuszczają te banie, a później zwiecha, nara, już nie próbuję, nie, mi to wystarczyło w ogóle, o co ci chodzi, kobieto. O, jakiś kolo się do nas dosiadł. Jakiś starszy. Frankie Fish, okej. No i oni później tak siedzą przy tej sziszy całej i tyle. Marnowanie czasu.
I to jest teraz mój dom. Wydaje mi się, że lepszy. Nie, że większy czy coś, ale no fajnie tak skonstruowany. Podoba mi się ten pomysł, że on jest na takich palach. My oczywiście w Górze Komorebi mieszkamy, więc tak się przedstawia tutaj nasza okolica. I już Wam pokażę, jak wygląda w środku. Wiecie co, tu nie ma co tak naprawdę <laughs> pokazywać, bo to jest jedno, jak dla mnie, pomieszczenie. To równie mogłoby być jedno po prostu wielkie pomieszczenie. Znaczy takie wielkie w sumie też nie wiem, nie? Ale na przykład kuchnię. No mamy bardzo skromną kuchnię. O, jeden blat roboczy. <laughs> Ja taką mam kuchnię. <laughs> Jeden blat roboczy. Tak, to jest naprawdę super sprawa, jak przyjeżdża 20 osób na Wigilię, nie? A ty masz jeden blat roboczy. To jest fajne, fajne. Polecam każdemu. I co? No takie drewno jak drewno, no co drewno jak drewno, co ja będę mówić w takim stylu. Mamy tutaj też komputer, no bo nigdzie więcej go się nie dało wcisnąć. O, cappuccino. No i taka sypialnia. Coś tutaj pozmieniałam kolorystycznie według siebie. No i tyle. No i mały kibelek. Nie wiem, <laughs> słuchajcie, co ja miałam tutaj na myśli i co mnie tchnęło, bo tu wcześniej była wanna i był ten prysznic też i po prostu wywaliłam wannę i dałam drugi prysznic. Nie wiem, nie pytajcie się. Tu jest z kolei druga wanna dla psa, nie wiem. Będę musiała to chyba jakoś naprawić. Nie wiem, czy ten, Boże, szampon, chciałam powiedzieć, prysznic działa, ale chyba tak. Także dałabym tu tą wannę, żebyśmy tego psa tam nie targali za każdym razem na dwór. No tutaj też jakieś kolorki w salonie sobie pozmieniałam, żeby było lepiej. Znaczy ja uważam, że lepiej jest teraz. No więc skorzystamy. Czy my mamy w ogóle jakieś namalowane obrazy do naszego sklepu? Nie mamy. No to niedobrze. To trzeba będzie rano coś tam machnąć. A tak zazwyczaj maluję do tego sklepu dwa obrazy. Chyba że są naprawdę bardzo korzystnie, że tak powiem, wyceniane przez tam galerie sztuki czy coś, jak tutaj klikam i sprzedaję, to wtedy się tak połakomię i mówię, a dobra, jak już dadzą mi od razu te 2000 na łapę, to biera, nie będę do tego sklepu łazić i tam sprzedawać przez cały dzień, biera. Ale jak jest 700, to mówię, nie, dobra, pojadę do sklepu, może wyciągnę więcej. Czyli generalnie, słuchajcie, chciwość. Chciwość tu jest gruba, dlatego właśnie mamy drugi dom już, no. Tak, a Wam pokażę jeszcze, jak dochody ze sklepu. No tak się przedstawiają, mamy jakieś tam 2000 i chyba co jej ostatnio wzięłam z tych punkciorów, no nie wiem, bo tu tak tu nie piszę, nie wiem, gdzie te ikonki później się pojawiają, ale chyba jej wzięłam szybsze podliczanie klientów, tak mi się wydaje. No, bo uzupełnianie towaru nie, bo my sprzedajemy generalnie... A czemu jesteś oszołomiona?
Aha, przez te bańki. No się raz zaciągnęłaś, no to faktycznie. Dobra, idź, aha, dobra, idź spać. No i tak, więc mamy ten swój sklep, sprzedajemy swój towar, ale postawiłam też tam dwa manekiny, żeby po prostu czasami, wiecie, jakieś urozmaicenie, żeby Simy sobie też kupiły jakieś ciuchy. A tak lubię te ciuchy tam dobierać na tym manekinie, to sobie dałam. O, oczywiście cappuccino na kanapie śpi. No. Bardzo często mi choruje ten piesek, co mi się nie zdarzało po prostu nigdy do tej pory. A w ogóle powiedzcie mi, macie jakieś takie rasy psów, co na przykład bardzo często w simach robicie? Czy na przykład są to rasowe, czy jakieś tam kundelki robicie? Bo ja muszę Wam powiedzieć, że w sumie bardzo często, nie wiem właściwie dlaczego, bo nie jest to jakoś tam jakaś moja ulubiona rasa, chociaż lubię te psy, no wiadomo. Bardzo często mam dalmatyńczyki. No, szok, nie? Po prostu szok. Oh my god, mój pies chrapie. Ale chyba wszystkie psy chrapią. Teraz nie słychać, jak na złość. Ja powiem Wam, jest sukces generalnie w tym domku, bo w tamtym podwójne łóżko się nie mieściło, <clears throat> więc wszystkie barabara odchodziły w prysznicu. Nie wiem, może dlatego z przyzwyczajenia dałam ten prysznic. Ale teraz, no teraz to już można tutaj, chyba że ten zamieni tu, a tam się wanna wciśnie. To by było lepsze rozwiązanie, bo też można by było robić barabara pod prysznicem, nie? To zawsze jakieś urozmaicenie. <laughs> Dla simów. Wiadomo. Dobra, która jest godzina? Która tam godzina? Pyta rodzina. No, wcześniej jeszcze jest. Także niech ona se pośpi. Dzieci jej nie płaczą, to może spać. W ogóle nie wiem, gdzie bym w przyszłości ją widziała, bo myślę, że po jakimś czasie generalnie zmienimy miasto. I się tak zastanawiałam nad San Myshuno, kurde, bo jak ona prowadzi tą galerię, to by chyba w zasadzie pasowało, tam molestuje psa. Ale nie wiem, z drugiej strony zastanawiam się, że może ona faktycznie by też zaczęła być taka, wiecie, proekologiczna i też by się tym na przykład zajmowała, nie? Później ja już mam takie plany, że ci moi simowie, oni będą się wszystkim zajmować. Ona będzie ekologiczna, będzie malować, będzie pisać, <laughs> będzie, nie wiem, dziergać na drutach. A ostatecznie wychodzi tak, że robię dziecko, a później porzucam save'a. <laughs> Życie po prostu, no. Jakoś tak nie wiem dlaczego w tym domu jest strasznie ciemno, mimo że mamy tutaj, kurde, tych okien. Tutaj jest w salonie takie duże okno, a jakoś mi tak ciemno, no. Wiecie, co mnie ostatnio wkurza? Że obrazy, jak zaczynam na przykład malować pierwszy obraz jakiegoś dnia, to ten obraz po ukończeniu znika.
I jak nie zatrzymam w dobrym momencie, czyli pod koniec właśnie, czemu ona nie maluje w ogóle? To po prostu on znika, nie? I jestem na przykład 100 simoleonów w plecy, bo nie wiadomo dlaczego obraz znika. W ogóle często zdarza mi się tak, że ona nie ma pędzla i maluje jakby tylko rękami, co jest dziwne. Albo właśnie przychodzi mi ta maskotka z tej góry Komorebi i ona maluje, ale nie mogę później z tym obrazem nic zrobić. Także no fajnie, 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 no jest super. A już rozwala mnie najbardziej to, bo ja mam ten pieroński odkurzacz. Jak ona jest w restauracji, nie? I nagle nic z tego, nic owego zaczyna tam odkurzać. Pół biedy, że ona wyciąga ten odkurzacz, nie wiem, z tyłka chyba i se nim odkurza, ale po prostu, wiecie co, jak on jej wchodzi za przeproszeniem w żyć później, to naprawdę mam dość. No mam dość. Bo to już jest trochę przegięcie, nie? Czemu ona w ogóle nie maluje? No co jest znowu z tym malowaniem? Oh my god. O nie, znowu mi się pies tapla w czymś. Ja już nawet nie chcę wiedzieć, co to jest. Dobra, chodź ją wykąp. Nie wiem, jakiś koleś randomowy przyszedł, jakiś rozgniewany. Nie wiem, może pies szczekał, jak nas nie było, czy coś. Ma jakieś pretensją. Dobra, kąpiel dla cappuccino. Także luzik. W ogóle woda w tej wannie to jest cudo. Ja nie wiem, czy ja po prostu mam jakiegoś słabego kompa, czy o co chodzi, nie? Ale patrzcie na tą wodę, nie? Pojawia <laughs> się i znika. Uhu! <laughs> La la la. O matko, gdzie się twoje <laughs> buty, kobieto, podziały? Tu ma je na stopach, a jak wyjdę z gry, to pewnie ich nie będzie miała. A one są jakieś ten z custom contentu, bo ja już nie wiem. Słuchajcie, mojej simce w ogóle buty nie działają. Nieważne jakie, nie, ona odmawia. Ona nie nosi butów już teraz. Także nie wiem, zobaczymy w innych strojach, czy będzie miała buty. Nie ma. <laughs> Słuchajcie, nie ma butów. Buty nie działają, żadne, ani z gry, ani nie z gry. Także generalnie nie ma to znaczenia. Widzę, że tu też będzie bossa w zimowym stroju. Ja pierdzielę, bo to po prostu strój ustalony z gry jest, ten zimowy, więc tu nie ma wielu opcji. Patrzcie, ona nie ma butów. A na tym festiwalu to ja nie zauważyłam, czy ona ma buty, czy nie. Będę musiała sobie to obejrzeć. Ja pierdzielę. <laughs> Masakra. Patrzcie, i normalnie tutaj w grze, ups, normalnie w grze ma buty. I ubiorę jej takie, które były zawsze i wszędzie, czyli na przykład te. I zobaczę, czy one po prostu będą, nie?
Masakra. Czym ta gra mnie jeszcze zaskoczy? Trzeba było po prostu grać sobie dzisiaj w trójeczkę, bo to po prostu no, zaczyna mnie przerażać. Jak po aktualizacji, nie wiem, buty znikają Simą z nóg. Matko, dajcie znać, czy macie taki sam problem. Zresztą zaraz zobaczymy, czy te buty powrócą, czy co. Może jak zmienię parcelę, to założę buty. No nie wiem. Kurde. A może dzisiaj sobota, to nie wiem, dzień bez butów jakiś, czy co? Nie wiem, o co chodzi. No i nie ma butów. Ktoś tam do nas dzwoni, ale my pojedziemy sobie do Alexa. Słuchajcie, mam dość kombinowania z butami. To jest po prostu żenujące. I lecimy. Alex, przypominam, mieszka w Newcrest i jest takim eleganckim przystojniakiem. Ma bardzo taki wyrafinowany wystrój domu i w sumie mieszka niedaleko naszego sklepu. Czyli generalnie ja po aktualizacji widzę mam dwa duże problemy, czyli brak postępu przy malowaniu obrazów, co jest moim źródłem utrzymania, więc niedobrze, i brak butów, to też niedobrze. I jeszcze dłuższy ekran ładowania, też niedobrze, słuchajcie. Nic nie zmienia się na lepsze, jest coraz gorzej. Ty patrzcie, ubrała buty! Ubrała buciory! Wreszcie opamiętała się. Dobra, to może na swojej parceli domowej, nie wiem, od aktualizacji się butów nie nosi. Zobaczymy. Dobra. Idź do niego. A ciekawe, czy teraz w tych strojach pozostałych będziesz miała te buty. Nie wiem. Nie ma nikogo w domu? O nie, co ja nie zauważyłam tego na podglądzie mapy? No źle trafiłaś, koleżanko. Pewnie się spotyka z tymi innymi laskami. A niech go! Słuchajcie, biorę dziewczyny ze sobą, jest sobota, młoda godzina, wkurzyłam się, idziemy na dicho. O, fajnie się dziewczyny poubierały, bardzo ładnie wyglądają i mają buty, więc jest dobrze. Weźmy sobie, jest jakiś DJ już? O, patrzcie, a nikogo jeszcze nie ma, dopiero co impreza się rozkręca, no to idziemy sobie potańczyć w tym letnim stroju. Chyba na następne lato i po prostu ten strój zmieni, może jakąś sukienkę, zobaczymy, co tam będzie fajnego. A czemu tutaj taki wystrój dziwny jest, taki jakby na jesień? Dobra, tańczymy sobie. O, jakie synchro! Fajnie. Ta dziewczyna też jest fajna. Ona nie jest naszą znajomą, w ogóle jej nie znamy. Juniper. Może byśmy do niej zagadali? Taka fajna się wydaje, przyjazne powitanie. O, idą też inni. Ło, to chyba po prostu wieczór babeczek. Ej, patrzcie, jedynym facetem jest DJ tutaj. No i może barman gdzieś tam u góry, ale nie wiem, nie widzę.
Jest to jakiś barman? A może barmanka będzie? Barmanka chyba jest, nie? I jakiś facet przy barze siedzi jeden. No, tutaj będzie miał, kurczę, pole do popisu, jak będzie chciał kogoś poderwać. Patrzcie, ile dziewczyn. No, to same dziewczyny. A ja chciałam dzisiaj przyjść, może poznać jakiegoś nowego faceta, kurczę. O nie, idzie sobie ta fajna dziewczyna. O nie, szkoda. A ta jak się nazywa? Bo tej też nie kojarzę, kurczę. Ma jakieś długie nazwisko. Tina? Nie, Tanaja. Mhm. Poczekajcie, zagadam może do niej. Czemu by nie? Zabawne powitanie, proszę bardzo. Uhuhu. Te na pomarańczowo. Aha, bo a może one są w jakimś klubie. No, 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 one są w klubie. A dobra. Fajnie. Słuchajcie, zrobimy sobie taniec grupowy, czemu nie? Rzadko w sumie to robię. Patrzcie, jak to goleś tutaj. Damy radę zrobić ten taniec grupowy? No szybciej, dziewczyny, halo. O, uwaga, coś się będzie działo. Wow. Jest moc, słuchajcie, mamy tę moc. No dobra. Wow! Zapomniałam, że to tak fajnie wygląda. Patrzcie na minę tej laski. Ale że co? Że jak? Co wy robicie w ogóle? Nie znacie się? Teraz na dziewczyny. One <laughs> mają to gdzieś, słuchajcie, tańczą swój układ. Ale fajnie im to wyszło. Wow. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Ten układ taneczny? Z tym, z Harrym Potterem, z czwartą tam częścią, jak te czarodziejki czy czarownice, czarownice z tej Francji przyjechały i tam odstawiały jakieś czary i tańce. No właśnie, to był chyba mniej więcej podobny układ. O, i znowu sobie pląsamy, jest miło. Facetów jak na lekarstwo niestety, no ale co zrobić, nie można mieć wszystkiego podobno. Jeszcze może bym z nią skoczyła, ona tak dobrze stoi z energią. Może bym z nią skoczyła dzisiaj jeszcze na jakąś siłownię na chwilkę. Może nawet ze wszystkimi dziewczynami, chociaż takie dziwne, nie? Po dyskotece tam na siłownię. Nie wiem, może jednak wrócimy do domu i spróbujemy coś namalować. Najważniejsze jest to, słuchajcie, że odzyskałyśmy buty, więc jest dobrze. Jestem pełna nadziei, że również obraz uda nam się namalować.
Mamy nieskazitelną reputację serią, mamy romanse z trzema gośćmi, ale dobra. Mi się wydaje, że ten gościu, ten Malcolm, my go też troszkę znamy, że on to jest taki playboy, ale on ma chyba w ogóle żonę, rodzinę ma. Tak mi się wydaje, że on czegoś gdzieś tam szuka na boku. Tak zerka, zerka. No, ale nie wiem, czy z nim coś tam próbować. Najpierw chciałam jakiegoś takiego bogatego sima wyhaczyć czy coś, ale też jakoś mi to nie wyszło. No, w ogóle jeszcze mamy taki związek, że tak powiem, romantyczny, chociaż trudno to tak do końca nazwać. Czekajcie, zaraz Wam go pokażę. No i tu jest w sumie Randy. Jakoś tak nie umiemy, że tak powiem, z niego zrezygnować tam raz za czas. Zdarzy nam się do niego zadzwonić, jest jakieś tam bara-bara pod prysznicem, czy coś w tym stylu. Chociaż w sumie jest to bardzo nie w porządku do Broka, bo on tak bardzo by chciał, żebyśmy zostały jego dziewczyną. Zresztą mamy tutaj chyba te pokrewne dusze, nie? No, także no niewesoło pod tym względem, ale ona jakoś nie umie się określić, z kim ona to by chciała być. Chyba najbardziej to z Aleksem już by się zdecydowała na związek, z tym, że Alex jest simem, który nie lubi się wiązać. Więc to może być problem. No ale jak tutaj życie naszej Aiko się potoczy, no to już czas pokaże. Mam nadzieję, że będziemy mogły jeszcze namalować jakiś obraz. Pod względem energii nie jest w sumie tak źle. Byleby tylko dało się coś tutaj stworzyć, może jakiś klasyczny się uda. Widzę, że generalnie ona wróciła tutaj chyba w dobrym humorze. Banalne ozdobienie, tak wiem, wiem, bo ty jesteś znawczynią sztuki i w ogóle. Ja sobie wyobrażam ją kiedyś, wiecie, za x lat simowych, jako taką wytworną damulkę, bardzo taką snobistyczną też, taka snobka właśnie, która będzie miała jakąś tam wielką galerię sztuki w San Myshuno i w ogóle będzie traktować wszystkich z góry. Na pewno będziemy mieć dziecko, aczkolwiek nie wiem jeszcze z kim. No, więc na pewno bym chciała, żeby ona zaszła w ciążę, żeby miała dziecko. Nie wiem, czy będziemy w jakimś stałym związku, czy nie. To się wszystko jeszcze okaże. Wszystko jest tak naprawdę przed nami. No, obrazy też się widzę naprawiły, jest jakiś postęp w malowaniu, także fajnie. No i tak sobie tutaj pykam, słuchajcie, na spokoju. Jest to przeciwieństwo wielu moich rozgrywek, bo mam tylko jedną simkę, no i zwierzaka. I jest to takie, wiecie, czasami po prostu nie chcę się grać wieloma simami, ale na przykład dzisiaj kusi mnie, żeby sobie w trójeczkę pograć, żeby tam wejść do mojej simki, która ma trójkę dzieci, w tym jednego nastolatka, wiecie, bo też pokazuję Wam na właśnie prywatnych save'ach. No, także chyba sobie pogram. Zresztą czwórka ostatnio też działa mi na nerwy, bo nic tutaj nie jest takie, jakie powinno być.
No, jeszcze wychodzą za niedługo jakieś te akcesoria. W sumie nie wiem, jak to nazwać, czy to są akcesoria, czy to są mini akcesoria, nie wiem, jak to po polsku nazywać. W tym marokańskim stylu i jestem trochę zawiedziona. Tak naprawdę no mało co tam widzieliśmy, bo tylko jakieś screeny. Ale jeśli to będą tylko obiekty z budowania, to ja chyba tego nie kupię, bo ani taki styl nie jest mi bliski, ani nie jest mi to do niczego potrzebne tak naprawdę, bo budowniczym nie jestem. <laughs> Nie, nie jestem bobem budowniczym. Niestety, większość rzeczy ściągam z galerii. No w sumie te rzeczy z galerii też mogłyby być fajne w połączeniu z tymi akcesoriami i tak dalej. Ale czy ja będę z tego korzystać? Nie wiem. To mi śmierdzi jakimś takim kolejnym batu trochę, nie? <laughs> Ale zobaczymy. Może będą jakieś fajne rzeczy, w sensie ciuchy albo włosy, chociaż pewnie to nie będzie za duże, więc wątpię. No, ale wszystko się okaże, słuchajcie, dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy to jest tylko wyciąganie kasy, czy może Wam się akurat podoba taki pomysł nastawiony na budownictwo i takie właśnie dla nas może egzotyczne jakieś rzeczy. Dobra, ja będę dzisiaj kończyć ten odcinek, słuchajcie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że trochę sobie odpoczęliście przy moim ględzeniu. Także trzymajcie się i pa, pa!
Dobry hajs dają w galerii, sprzedaj. Nie dawaj do sklepu, nie.